Cześć! Dzisiaj chcę porozmawiać o czymś, co jest niezwykle ważne dla osiągnięcia sukcesu w życiu. Odwadze i mentalności zwycięzcy. Odwaga to coś więcej niż brak strachu. To zdolność do działania pomimo strachu. To podejmowanie ryzyka, by kształtować przyszłość, o jakiej marzymy. Dlaczego niektórzy odnoszą sukcesy, a inni nie? Czym jest sukces i odwaga? Twoje życie jest sumą Twoich wyborów, decyzji i działań, które podjąłeś, podjęłaś w przeszłości. Umówmy się, że mówiąc o przeszłości, mam na myśli okres do dnia wczorajszego. Jeżeli jesteś obecnie w miejscu, w którym nie chcesz być, możesz to zmienić tylko i wyłącznie dokonując innych wyborów niż dotychczas. Czym jest sukces w dzisiejszych czasach? Jak mówi Brian Tracy, sukces to zdolność do tego, aby żyć tak, jak chcesz, robiąc to, co lubisz najbardziej i będąc otoczonym przez ludzi, których podziwiasz i szanujesz. Patrząc na temat jeszcze szerzej, sukces to zdolność do spełniania marzeń, pragnień, nadziei i życzeń, a także do osiągania celów we wszystkich ważnych dla nas obszarach życia. Każdy z nas będzie miał tak naprawdę swoją własną definicję sukcesu. Myślę, że wiele osób zgodzi się ze mną, że zdrowie i sprawność fizyczna jest pierwszym krokiem do sukcesu. Czym jest natomiast odwaga, która jest niezbędna, by ten sukces osiągnąć? Odwaga to zdolność do działania, nawet w obliczu przeciwności. To podejmowanie ryzyka w imię tego, co uważamy za słuszne i ważne. Patrząc na ludzi, którzy wykazują się odwagą, często widzimy ich jako bohaterów. Ale prawdziwa odwaga to także codzienne, najprostsze wybory. Podjęcie trudnej decyzji, rozmowy, próba czegoś nowego, walka o swoje marzenia mimo obaw właśnie. Osoby o mentalności zwycięzcy to ludzie, którzy są liderami i odnoszą sukcesy. Nie poddają się w obliczu porażki. Widzą ją jako krok w kierunku, który jest niezbędny do osiągnięcia danego celu. Nieustannie uczą się na swoich błędach i dążą do stałego rozwoju. Czym charakteryzuje się człowiek, który osiąga sukces? Sukces to pewien model, który możemy powtarzać, naśladować czy też pomnażać również. Co należy robić, aby go osiągnąć? Wstąpić na drogę zmiany, postępu, rozwoju i realizacji. Niezależnie od posiadanego wykształcenia, zawodu, kraju, kultury, obyczajów, charakteryzują się oni pewnymi cechami, które umożliwiają dojście do celu i determinują ten sukces. No i jakie to cechy? Pasja. Jej posiadanie to wielkie szczęście. Odnalezienie tego, co chce się robić w życiu i poświęcić temu właśnie swoją drogę do spełnienia, to kreacja tworzenia sobie takiej przestrzeni, zawodu, czy też pomysłu na całe swoje życie. Bycie liderem dla innych. Osoby sukcesu pomagają potrzebującym rozwiązywać ich problemy, a działając na rzecz innych, będąc ich mentorem, sami stajemy się lepsi, co też pozwala pozytywnie produkować w naszym organizmie endorfiny, hormon szczęścia. Altruizm napawa nas radością pomagania. No i to fakt, warto spróbować. Praca.
Nie ma co ukrywać. Sukces jest zarezerwowany dla ludzi, którzy działają. Gdy praca jest pasją, to przepracowane nadgodziny nie są pracoholizmem, lecz zaangażowaniem. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, musisz zbudować swoją odwagę i przyjąć mentalność człowieka sukcesu. I jak to zrobić? Pamiętaj, że sukces nie przychodzi łatwo. Wymaga pracy, poświęcenia i determinacji. Ale jeśli będziesz trzymać się swoich celów i nie zatracisz wiary w siebie, możesz osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Liderzy w dzisiejszym świecie są jak takie wyścigowe bolidy. Pędzą przez życie, nie zważając na to, co jest poza linią mety. Ale czy to szalone tempo naprawdę prowadzi do sukcesu? Dziś odkryjemy tajemnicę prawdziwego sukcesu i sposobu na uniknięcie pułapki wypalenia się. Społeczeństwo gloryfikuje szybkich decydentów, tych, którzy zawsze są gotowi i na wszystko teraz i natychmiast. Ale co się dzieje, gdy ta szalona jazda osiąga swój punkt krytyczny? O tym w pędzącym świecie nikt nie myśli. Stop, czas zrobić sobie przerwę. Czas na głęboki oddech i refleksję, bo właśnie w tych momentach tkwi sekret prawdziwego sukcesu, w momencie zatrzymania się. Po pierwsze, zadbaj o swój umysł i ciało. One są twoim najcenniejszym narzędziem. Po drugie, zamień toksyczne myśli na myśli wspierające. To twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. No i trzy, wyobraź sobie sukces. Poczuj go właśnie teraz, bo to, w co wierzysz, staje się twoją rzeczywistością. Droga do sukcesu nie musi być tym wyścigiem, o którym powiedziałam wcześniej. Pamiętaj w tym o sobie, właśnie w tym pędzie. Ciesz się tą podróżą, zatrzymaj się. Tak właśnie myśli zwycięzca. Skupienie się na jednej rzeczy to jest kolejny element. Nie jest możliwe, żeby być ciągle najlepszym i to jeszcze we wszystkim, co robimy. Znacznie korzystniej jest skupić się na jednym i zostać ekspertem właśnie w tej dziedzinie. Nawykowe działania. Powtarzane systematycznie ćwiczenia służą temu, aby nasze umiejętności nabrały cech mistrzowskich. Nie na próżno mówi się, że trening czyni mistrza. Systematyczność daje nam wytrwałość, a wiadomo, że do sukcesu wiedzie droga nie tylko kręta, ale też daleka i długa. Trzeba też wspomnieć o kreatywności. Wymyślając nowe sposoby robienia tego samego, wyciągając konkretne wnioski z własnych błędów i doskonaląc procesy, zbliżamy się do sukcesu. Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Chyba znasz ten cytat Einsteina. Trudno się z nim nie zgodzić. Przywództwo. Uświadomienie sobie bycia przewodnikiem dla innych. To czas, kiedy lęk zamienia się w odwagę, znikają wątpliwości i pojawia się pewność, a frustrację zastępuje rozwaga. Lider to ktoś, kto przewodzi, transformuje i wyznacza drogę. Bądź zatem liderem. Sposób Twojego myślenia ma tutaj bardzo duże znaczenie. W jednym momencie jesteśmy w stanie skupić uwagę tylko na jednej myśli. Jest to myśl Albo pozytywna, albo negatywna. Możesz mieć setki myśli, jedna po drugiej, ale w danej chwili możesz mieć fokus tylko na jedną rzecz. Jaka to będzie myśl, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Ważnym nawykiem zatem jest laserowe skupienie myśli na swoich celach, dzięki czemu przyjmiesz całkowicie kontrolę nad swoją samoświadomością. Ze wszystkich istot żyjących na świecie, to tylko ludzie są w stanie przeprogramować swój umysł i zmienić kierunek, w jakim podążają ich myśli. A co za tym idzie, również i życie. Przejmując kontrolę nad rozwojem własnej samoświadomości, zbudujesz fundamenty pod nawyki ludzi sukcesu, dzięki czemu w ciągu najbliższego czasu osiągniesz znacznie więcej niż przeciętna osoba w ciągu całego życia. Zwycięzca myśli pozytywnie. Optymiści mają zupełnie inną perspektywę niż pesymiści. Mają oni pewne ukierunkowania, czyli sposoby myślenia, które odróżniają ich od zwykłych ludzi. Te ukierunkowania szybko stają się nawykowym sposobem myślenia i działania, przybliżając ich do upragnionego sukcesu i szczęścia. Najważniejszym sekretem optymistów jest myślenie o przyszłości, nie o przeszłości. Wielu ludzi ma wielkie nadzieje, marzenia i wizje przyszłości, ale tylko garstka spośród nich ma odwagę. Odwagę, żeby podjąć koniecznie ryzyko i zmienić je w rzeczywistość. Zaproszę Cię do wykonania pewnego ćwiczenia. Znajdź główne przyczyny tego, co dzieje się w Twoim życiu. Odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego jesteś tu, gdzie jesteś? Co mógłbyś zrobić inaczej w przyszłości, żeby uzyskać inne rezultaty? Przyjrzyj się również swojej branży. Zastanów się, jakie są główne przyczyny tego, że niektórzy odnoszą większe sukcesy niż inni. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie, że każdy z nas ma w sobie potencjał do osiągania wielkich rzeczy. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Trwajcie w swojej odwadze i nigdy nie przestawajcie wierzyć w siebie i swoje marzenia. Do zobaczenia.